Wystarczyły sekundy, aby silny wiatr zerwał dach z budynku Uniwersytetu w Amsterdamie. Ostrzeżenia meteorologiczne wydano dla wielu miejsc w Europie. Zima zaatakowała od Szkocji śniegiem po Grecję silnym wiatrem, który w postaci niżu zbliża się także do Polski.
Obfite opady śniegu wystąpią praktycznie w całym kraju, ale szczególnie niebezpiecznie będzie w południowej części Polski, dlatego że tam dodatkowym zjawiskiem będzie bardzo silny zachodni wiatr.
Jeszcze w południe pogoda nad Polską była dobra. To ma się zmienić w ciągu kilku godzin. Ostrzeżenia wydano już dla większości województw. Najsilniej wiać będzie na południu, zwłaszcza w górach, nawet do stu trzydziestu kilometrów na godzinę.
Wcześniej, przez parę lat temu, to narobiło szkody, pościągało dachy.
Szczególną ostrożność powinni zachować turyści.
Uciekamy właśnie przed wichurą. Pozwiedzaliśmy Zakopane i w stronę Krakowa.
Górskie szlaki mogą okazać się niebezpieczne.
Może dochodzić do łamania gałęzi, konarów drzew albo przewracania całych drzew, co też jest oczywiście niebezpieczne dla osób przebywających w danym terenie.
Pogoda ma się poprawić już jutro. Piotr Witkowski, Polsat News.